29 lipca, proszę Państwa, 2022 roku. Ruszamy na spacer z naszego hotelu. Pierwszy na tym wyjeździe. O, możliwe, że ostatni. I idziemy na bazar. Zobaczyć, co to za podróbki tam są i jakiej jakości. <laughs> O, bazar mamy po drugiej stronie ulicy. O ile to ten. Przechodzimy tunelem pod ulicą, 100 metrów od hotelu, więc przejście jest w sumie komfortowe, można powiedzieć. No i bezpieczne, bo baliśmy się, że trzeba będzie przeskakiwać przez tą dwupasmówkę, przez jakieś przejście albo coś. I już jesteśmy po drugiej stronie. Bazar mamy już po lewej. Nasz hotel tam, Mukarnas, tutaj Delfin. Tam jest Botanic Platinum, fajnie podświetlony wieczorem. Tutaj Delfin Deluxe. I ruszamy, proszę Państwa. Ja niektórych tych marek nawet nie znam. Trzeba by było z Barbarą gadać, ale z grubsza widzicie Gucci i tak dalej, Prady. Tylko słuchajcie, nie dotykamy wszystkiego, uważajcie. No. Perfumy, thank you.
Zobaczymy, czy jest.
Pardon, çay, su, soda, kola, fanta, vata, vada, bibi.
Ralph Lauren, Polo, Lacoste, torebeczki. No wszędzie to samo, nie wiem, czy jest sens jeszcze dalej pokazywać. Majty też są, proszę bardzo. No dla mnie, o może jakieś modele są, ale nie no, jak ja to wezmę ze sobą. No, torebunie dla facetów też są. Nie uważam. Nie lubię torebek u facetów, nie lubię sandałów. To są rzeczy, których bym nie zniósł po prostu. Też przyprawy różne. Tu mamy różne herbaty. Czy to, nie wiem, jak to się nazywa. O.
W tym momencie
Widzicie, niezadowolenie.
Idziesz do pokoju
I tak to jest. Przez cały dzień. Taki grzeczny, słodki Władziunio.
Tą torebkę, jaką sobie kupiłaś. Takie rzeczy, proszę pana. Proszę państwa. Jak to się czyta? Moschino? Ja to nawet nie wiem. Chyba 10 euro kosztowała.
Ciekawe.
Tu jest psikawa i Matylda ma mychę.
Wujek sobie herbatę kupił, jest tutaj.
A wujek sobie kupił herbatę i ma jej trochę <laughs> na bluzce. Wykonanie, jak widzicie, całkiem spoko. Były też zegarki na jednym stoisku. Nawet miałem chęć sobie kupić omegę złotą za 85 euro. Może sobie kupię. I nie będę krył, że to podróba.
Więcej. Już? Nie, jeszcze. Cały dzień. Nie? Nie, jeszcze.
A teraz jesteśmy w hotelu i postanowiliśmy się troszkę schłodzić. Tam się po prostu nie da wytrzymać.
Idziemy na basen.
Zaraz idziemy na basen, no.